Portal. Zaraza. Świetnie. Portal się zamknął. Hmm? Z zewnątrz wieża wyglądała na mniejszą.
Intruz wykryty. Proszę opuścić teren. Brak reakcji na wezwanie do opuszczenia terenu. Neutralizacja intruza rozpoczęta.
Racja.
Tutaj, jestem tutaj!
Podejdź tu, proszę!
Pewnie też spotkali golema.
Nareszcie ktoś przyszedł mi z odsieczą. I to jeszcze słynny Wiedźmin. Dzięki Bogom. Miałem szczęście, że akurat byłeś w Kowirze. Przysyła cię król Tankred czy Towarzystwo Magiczne?
Ani jedno, ani drugie. I nie jesteśmy w Kowirze, tylko na Skellige. Wynajęli mnie miejscowi, bo twoja wieża sprowadziła sztorm na ich wyspę.
Na... Na Skellige. Czyli przeteleportowaliśmy się. Jest gorzej niż myślałem.
Chyba nie bardzo nadążam.
Niech, w wieży działa defensywny regulator magiczny.
Co?
To rodzaj systemu ochronnego. Zakłada, że wieży może używać tylko jej właściciel. Kiedy wykryje intruza, zamyka wszystkie pomieszczenia i odmawia dostępu.
A ponieważ żaden z nas nie jest właścicielem, mnie zaatakował golem, a ty tkwisz za kratą. Możemy coś zrobić, żeby uniknąć kolejnych atrakcji?
Trzeba wyłączyć defensywny regulator magiczny. Poprzedni właściciel napisał kiedyś traktat o zdejmowaniu podobnych blokad, Globalne otwarcie Gotfryda. Kopia na pewno jest gdzieś w wieży. Przynieś mi ją, a spróbuję złamać zabezpieczenia, odesłać cię do domu i zabrać wieżę z powrotem do Kowiru.
Ty najwyraźniej mnie znasz, ale ja nie wiem nawet, jak się nazywasz.
Zigo Bunz, czarodziej i rezydent na dworze w Ponwani. To miała być moja nowa siedziba. Kupiłem ją na aukcji.
Jak to kupiłeś wieżę?
Należała do Gottfrieda Stamfelda, słynnego czarodzieja. Kiedy umarł, została zlicytowana przez jego spadkobierców. Żaden z nich nie chciał sprawdzić, co wuj Gottfried trzymał w dziwnych kolorowych słoikach i czy to przez ich zawartość stracił węch i lewe oko. Wystawili wieżę wraz z niezbadaną zawartością w okazyjnej cenie. Żal było nie wziąć.
Widziałem w życiu różne cuda, ale wieża, która sama się teleportuje, to dla mnie nowość.
Próbowałem złamać zabezpieczenia defensywnego regulatora magicznego na własną rękę i musiałem popełnić jakiś błąd. Potem pewnie otworzył się portal, wyrzucił nas na Skellige, to z kolei wywołało zakłócenia elektromagnetyczne i stąd sztorm.
Sztorm, który zobowiązałem się przegnać.
W takim razie musisz znaleźć globalne otwarcie Gottfrieda.
Te ciała, które tam leżą, to byli ludzie z pobliskiej wioski.
Przyszli tu parę dni temu. Zdziwiłem się, bo mieli dziwne stroje, ale do głowy by mi nie przyszło, że przenieśliśmy się na Skellige. Było ich kilku. Przewodził im druid. Wieża ich ostrzegała, ale nie posłuchali.
Gdyby im zaproponowała po rogu piwa i ładnie poprosiła, to może by posłuchali, ale na An Skellig wszyscy śmieją się z ostrzeżeń. Dobra, pora stąd wyjść i odesłać wieżę do domu. Gdzie znajdę ten traktat Gottfrieda? Jakieś wskazówki?
Logicznie byłoby zacząć od biblioteki. Klucza poszukaj w laboratorium.
A gdzie to jest?
Gdy wejdziesz do pomieszczenia naprzeciwko, to laboratorium będzie po lewej, a biblioteka na wprost. Tylko pamiętaj, jesteś tu intruzem. Wieża na pewno będzie ci utrudniać.
Zobaczymy, kto będzie dla kogo twardszym orzechem do zgryzienia.
Zaklęcie i spróbuję rozproszyć tamtą barierę.
Pewnie też spotkali golema.
Intruz w wieży. Korytarze zostały zalane.
Laboratorium teleportacja bestii zaznaczona.
Rozszarpany na strzępy.
To pewnie ten klucz.
Intruz w bibliotece. Integralność zbiorów naruszona.
Czarnoksięskie rody Koviru. Alchemia w rozwiązaniach praktycznych, tom trzeci. To nie to.
Golemancja stosowana. Trzeba szukać dalej. Globalne otwarcie Gottfrieda. Jest!
Rozpoczynam anihilację.
Wygląda, jakby się udusił. Cholerna wieża chce mnie zagazować.
Znalazłeś księgę?
To chyba to.
Tak, zgadza się. Cofnij się trochę. Muszę wyłączyć barierę.
Komnata izolacyjna otwarta. Niepokojące oznaki wolności.
No, nareszcie.
Łatwo poszło.
Najtrudniejsze jeszcze przed nami. Trzeba się dostać do serca wieży i rzucić zaklęcie dezaktywujące. Wieża na pewno zrobi wszystko, żeby nas powstrzymać.
Daj mi chwilę, muszę się przygotować.
Oczywiście, tylko bardzo proszę, pośpiesz się. Gotowy? Możemy iść?
No to prowadź.
Chodźmy do głównej komnaty. Trzeba pozbyć się zabezpieczenia. Defensywny regulator magiczny może zareagować. Bądź czujny.
Wykryto intruza. Defensywny regulator magiczny zagrożony.
Konieczną reakcję natychmiastową. Regulamin magiczny
Ale jesteś mocny.
Powinien ostatecznie. Regulamin magiczny. Wysokie zagrożenie. Reakcja natychmiastowa.
Formuła z traktatu Gottfrieda zadziałała. Już po wszystkim. Gdybyś się tu nie zjawił, pewnie dalej siedziałbym za kratą. Przyjmij ten drobiazg w dowód wdzięczności.
Dzięki, chociaż wystarczyłoby, gdybyś uspokoił sztorm i zabrał stąd wieżę.
Już się robi. Gdybyś był kiedyś w Kowirze, wpadnij do pływani. A buragi waraterm?
Zaraz, co ty robisz? Chciałem wyjść drzwiami.
Miecze na plecach. Czego to ludzie nie wymyślą?
Głowę dam, że to nie przypadek.
Ponoć Olaf. Żyjesz? Cały jesteś?
Cały, tylko przemoczony.
Nauczysz mnie latać?
Może innym razem.
W życiu takich cudów nie widziałem. Hukło, błysło, w jednej chwili wieża znikła, a ty spadłeś z nieba. No i sztorm jak ręką odjął.
Mówiłem, że trzeba zatrudnić Wiedźmina? Co fachowiec, to fachowiec, a za fachową robotę należy się zapłata.
Wiedziałem, że na An Skellig mieszkają uczciwi ludzie.
Gdybyś był kiedyś w okolicy, zajrzyj do nas, zawsze chętnie cię ugościmy.
Dzięki, bywajcie. Dzięki, ale wam te pieniądze bardziej się przydadzą.
Nie dość, że uczynny, to jeszcze szlachetny.
Inga!
No co?
Czarodziejowi, który mieszkał w wieży, też zależało, żeby ją stąd zabrać. I sowicie odwdzięczył mi się za pomoc.
A cóż, skoro tak, nie pozostaje nam nic innego, jak tylko ci podziękować. Gdybyś był kiedyś w okolicy, zajrzyj do nas, zawsze chętnie cię ugościmy.
Dzięki, bywajcie.
Zaczekaj, Wiedźminie. Nie znalazłeś w środku mojego brata Hurna? Poszedł do wieży razem z druidem i kilkoma chłopami.
W środku nie było nikogo oprócz mnie, czarodzieja i kilku potworów.
Hmm. To może ich ta wieża gdzieś przeniosła? W końcu była magiczna. Może Hurn ciągle żyje?
Chodź do domu, Niall, nie ma co tu stać. Bywaj, Wiedźminie, jeszcze raz dzięki za pomoc.
Tak, znalazłem. Przykro mi, ale wszyscy nie żyją.
A mówiłem mu, żeby tam nie szedł. To mu się zachciało chwały. Ech.
Chodź do domu, Niall, nie ma co tu stać. Bywaj, Wiedźminie, jeszcze raz dzięki za pomoc.
Pójdziesz ze mną na posłuchanie do Jarla? Drażni.